Witaj, dietetyku! Opowiem Ci zaraz o kalendarzu rezerwacji wizyt DietDoctor, który w DietetykPro masz zupełnie za darmo. To Twoja wizytówka w sieci i właśnie tutaj pacjenci mogą zarezerwować wizytę do Ciebie czy wystawić opinię. Pokażę Ci za moment, jak możesz uzupełnić swój profil, dodawać rezerwacje oraz jak możesz zarządzać swoim profilem. Po zalogowaniu do programu na górze strony znajdziesz przycisk, który przekieruje Cię do terminarza, gdzie możesz dodać usługi i dostępne godziny, lub przycisk, który przeniesie Cię do profilu DietDoctor, gdzie masz możliwość zmiany informacji, które będą widoczne na Twoim profilu. Zacznijmy od profilu DietDoctor. Aby przejść do ustawień profilu DietDoctor, wystarczy kliknąć w niebieski przycisk. Po kliknięciu zostaniesz przeniesiony bezpośrednio do ustawień profilu DietDoctor. Z tego miejsca możesz przejść bezpośrednio do rankingu DietDoctor. Po kliknięciu otworzy się nowa zakładka i tutaj możesz zobaczyć, jak wygląda ranking dietetyków w sieci. Po przejściu na podgląd profilu możesz przejść bezpośrednio do Twojego profilu, jeśli już go uzupełniłeś, i sprawdzić, jak widzą go pacjenci. Mój profil jest już uzupełniony, jeśli jeszcze go nie masz, to zachęcam do uzupełnienia, ponieważ jest to Twoja wizytówka w sieci, darmowa reklama, dzięki której pacjenci mogą Cię zauważyć i świetny sposób na pozyskanie nowych klientów. Przejdźmy do pierwszej zakładki O mnie. Tutaj możesz uzupełnić informacje o sobie i swoim gabinecie. Możesz dodać nazwę gabinetu, wybrać specjalizację, a także dodać certyfikaty oraz szkolenia. Pamiętaj, aby po wprowadzeniu jakichkolwiek zmian kliknąć w przycisk Zapisz. Po przejściu do zakładki po lewej stronie masz możliwość zmiany ustawień profilu. Tutaj możesz uruchomić swój profil, wybierając odpowiednią opcję. Jeśli z jakichś względów nie chcesz profilu, wybierz opcję Nie chcę profilu DietDoctor. Jeśli chcesz, aby pacjenci mogli Cię znaleźć w sieci, wybierz Chcę profil DietDoctor lub Chcę profil DietDoctor, ale nie chcę wyświetlać terminarza wizyt. W tym przypadku Twój profil będzie widoczny, ale pacjenci nie będą mieli możliwości zarezerwowania usługi. Idąc dalej, mamy kolejną zakładkę Galeria zdjęć. W tym miejscu możesz dodać logotyp oraz zdjęcie profilowe, które będą wyświetlały się na Twoim profilu DietDoctor. Tutaj możesz umieścić również zdjęcia swoich produktów, gabinetu, które będą widoczne na Twojej stronie. Pamiętaj, aby po wprowadzeniu zmian kliknąć Zapisz. Kolejna zakładka Opinie. To tutaj możesz przejrzeć opinie od swoich pacjentów oraz na nie odpowiedzieć. To dobry sposób na zwiększenie zainteresowania i zdobycie nowych pacjentów. Wszystkie dodane zdjęcia, informacje czy opinie pacjentów znajdziesz właśnie na swoim profilu.
Po przejściu do naszego profilu widzimy, że adres został dodany, a pacjent ma możliwość zapisania się w wybranej przez siebie lokalizacji. W nowo dodanym adresie nie mamy jeszcze dodanych usług i dostępnych godzin. Możesz zrobić to w terminarzu. Zanim do niego przejdziemy, opowiem Ci jeszcze o możliwości wygenerowania widgetów, które możesz umieścić na swojej stronie, aby pacjentom było jeszcze łatwiej zarezerwować wizytę u Ciebie. Wystarczy przejść do zakładki Promocja gabinetu. Wybierz widget na swoją stronę www lub przycisk na Facebooka. Możesz wybrać typ widgetu i sprawdzić, jak będzie wyglądał na Twojej stronie. Wszystkie kroki, które są niezbędne do umieszczenia widgetu, są szczegółowo opisane. W przejściu do DietetykPro w przycisk terminarza przejdziesz do ustawień terminarza wizyt. Widzimy główną stronę terminarza, podświetla się konkretny tydzień, a my mamy wgląd w zarezerwowane wizyty i zaplanowane wydarzenia. Po tygodniach możemy przemieszczać się za pomocą strzałek. Do dyspozycji masz dwa widoki: widok tygodnia lub widok dnia. Aby dodać wizytę pacjenta, wystarczy kliknąć w zieloną ikonę. Wybieramy adres, typ usługi oraz godzinę. Po zapisaniu, jeśli uzupełniłeś adres mailowy swojego pacjenta, otrzyma on wiadomość z informacją o wizycie. W następnym kroku wybierasz pacjenta, którego chcesz umówić na wizytę lub dodajesz nowego. Wizyta została zarezerwowana. Oprócz tego możesz dodać wydarzenia, aby jeszcze łatwiej było Ci zarządzać swoją pracą i zaplanowanymi działaniami. Zwróć uwagę na legendę na dole strony, dzięki której po szybkim zerknięciu będziesz wiedział, jakie wydarzenia masz zaplanowane na najbliższy czas. Wszystkie adresy mają przypisane konkretne kolory. Jeśli chcesz edytować wydarzenie lub usługę w kalendarzu, wystarczy, że w nie klikniesz. Otworzy się okno, w którym będziesz mógł edytować poszczególne informacje. Możesz również usunąć wizytę. Pacjent otrzyma wtedy informację na maila o odwołaniu wizyty. Po odbyciu wizyty pacjent również otrzyma wiadomość na swojego maila z prośbą o wystawienie opinii. Profil DietDoctor już został uzupełniony, teraz czas na dodanie usług i cennika. Przejdź do ustawień terminarza. Zauważ, że pojawiają się wszystkie lokalizacje. W każdej osobno możesz ustalić godziny otwarcia. Możesz dodać wyjątki, na przykład w sytuacji, kiedy zazwyczaj przyjmujesz w określonych godzinach, ale wyjątkowo w konkretnym dniu chcesz na przykład skrócić godzinę swojej pracy. Możesz to zrobić właśnie z tego miejsca. Dzięki temu nikt nie będzie mógł zarezerwować wizyty w tym konkretnym czasie. W zakładce Usługi możesz dodać usługi dostępne w Twoim gabinecie. Aby to zrobić, kliknij Dodaj nową usługę. Określ czas trwania, nazwę oraz zakres cen. W ustawieniach dodatkowych możesz wybrać, ile tygodni do przodu ma się wyświetlać kalendarz dla pacjentów, aby umożliwić im zapisanie się na wizytę. Wszystkie te ustawienia wprowadzasz dla każdej lokalizacji osobno.
Po dodaniu nowego adresu musisz ponownie dodać usługi, jednak dzięki dostępnej funkcji, jeśli usługi są takie same jak w innej lokalizacji, zrobisz to za pomocą kilku kliknięć. Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się dla Ciebie pomocne. Uzupełnij swój profil DietDoctor i daj znaleźć się swoim pacjentom. Jeśli potrzebujesz pomocy w uzupełnieniu swojego profilu, skontaktuj się z nami. Chętnie podpowiemy Ci, jak w pełni korzystać z możliwości, jakie daje Ci profil DietDoctor i DietetykPro.